Taki film o tytule Zęby. No i w tym filmie główna bohaterka odkrywa, że jej genitalia posiadają zęby. Po ocenach można się domyśleć, że to nie jest jakieś fenomenalne kino, natomiast ta koncepcja rodzi pewne ciekawe pytanie, a mianowicie do kogo ona powinna się zgłosić z tym problemem? Do ginekologa czy do stomatologa? No i okazuje się, że gdyby akcja tego filmu miała miejsce w Polsce, a dokładnie w Tarnowie, no to nie byłoby tego problemu. A to dlatego, że tutaj autentycznie znajduje się stomatolog, ginekolog. Nie mam najmniejszego pojęcia, jakie kombo kierunków musiała ta osoba wybrać na studiach, żeby osiągnąć takie zdolności, no zostać taką złotą rączką medycyny, no ale
Po prostu specjalizacje różne, nie?
jestem pełen podziwu. Zastanawiam się, jak wygląda poczekalnia do tych usług, bo to może wyglądać trochę śmiesznie, na przykład czeka sobie ktoś w poczekalni, dwie osoby czekają, ten
A pan na co? Ja na borowania pani, a grzybica pizdy. Okej, okej. No, mo- może być zabawnie, no.
doktor przychodzi i pyta, no a pan tutaj po co przyszedł? Mówi, a tam chciałem sobie zrobić borowanie zębów, a, a pani obok po co? A mam grzyba w piździe. <laughs>
Co? Przysięgam na co chcecie, że ja tego nie oglądałem. Co? Say what? Ja pie... Co się odjebało? Co? Jaki Matrix się tu odpierdolił? Co? Eee, nawet nie miałem kiedy tego oglądać, bo ja streama miałem, jak on to wrzucił. Matko Boska, co? <laughs>